To już oficjalne kilofy Minty dwa zero trafiły do Fortnite'a i można je zdobyć za pomocą kodów. Powiem Ci dokładnie, jak ten event działa. Jest to oficjalna promocja Fortnite, o której na bank nie słyszałeś, ale na początek proszę, niech każdy wpisze kod saykamstar w sklepie, jesteście najlepsi i mega dziękuję, jeśli wspieracie mój kanał. Używając mojego kodu jesteś totalnym szefem, wal łapeczkę w górę, subika, dla więcej na kanale YouTube i Twitch, wbijaj na Twitcha po więcej G T A i Fortnite'a i na Instagrama, który jest w opisie i wszystkie socjale, a my lecimy. Pierwsze co, podwyżka fałdolców, już dokładnie wiemy, kiedy będzie. Ostatnio wam mówiłem, że fałdolce i wszystkie pakiety startowe, karnety, ekipy niestety teraz podrożeją i podrożeją one około o dwadzieścia do trzydziestu procent, na przykład tysiąc fałdolców będzie kosztować teraz trzydzieści sześć złotych i dokładnie ta podwyżka będzie pod koniec października, także jeśli mam wam coś polecić, to szybko kupujcie fałdolce, pakiety startowe, ekipy, karnety, cokolwiek tylko, żebyście tego nie przegapili, bo później już będziecie musieli płacić dużo, dużo więcej i podwyżka oczywiście jest na stałe i ceny już po prostu w dół nie pójdą, także miejcie to na uwadze. Kolejna sprawa, już zaraz do Fortnite'a trafi mega dużo kontentu wraz z nowym halloweenowym update'em, eventem, może mini karnetem bojowym, darmowymi kilofami, malowaniami, prezentami, emotkami i masą innych rzeczy, a może nawet darmowym skinem, plus do tego darmowy skin F N C S, którego zaraz będziesz mógł zdobyć, ale może od początku, dokładnie jutro będziemy mieli pierwszy update zawartości z ostatniego update'u, wtedy otrzymamy pewnie jakąś nową broń, może jakieś mini zadania albo coś w tym stylu, no i może jakieś mini nagrody, aczkolwiek za tydzień czeka nas turbo duży update, będzie to już ostatni update, no właśnie tego całego sezonu, będzie to update halloweenowy, w którym otrzymamy na przykład cały event halloweenowy, czyli Fortnite Merch wraz z mitykami, bossami, nowymi brońmi, masą kontentu, zadaniami i oczywiście darmowymi prezentami, takimi jak masa darmowych przedmiotów jak kilofy, malowania, emotki, graffiti i inne rzeczy, które będą na bank, oczywiście w różnych wyzwaniach na Halloween. Wyzwania halloweenowe będą pojawiać się średnio raz dziennie albo maksymalnie co dwa trzy dni w kilku postaciach. Będziemy mogli wtedy wykonać je na trybie Battle Royale albo na przykład na trybie kreatywnym, w zależności jak Fortnite przygotuje ten event i wtedy każdy gracz, który wykona te zadania, oczywiście zgarnie sobie te wszystkie fajne przedmioty. Do tego również możliwe, że na Halloween otrzymamy specjalny mini karnet bojowy, bo pamiętajcie, że co sezon obecnie otrzymujemy jeden mini karnet bojowy, który dostaje każdy gracz totalnie za darmo. Mini karnet polega na tym, że otrzymujecie pod koniec sezonu zawsze jakiś karnet, na przykład czy to Star Warsów, czy to Most Wanted, czy to na przykład anime, które mieliśmy w poprzednich sezonach, gdzie każdy gracz zdobywa specjalne punkty, wykonując specjalne zadania, a następnie otrzymuje z tego nagrody. W nagrodach mamy około dziesięć bądź dwadzieścia różnych etapów nagród i za każdy etap dostaje się jakiś prezent. Najczęściej były to również jakieś kilofy, malowania, lotnie, emotki i czasem również był to darmowy skin na ostatnim poziomie tego karnetu. Również karnet zawierał zawsze dodatkowy jeszcze mini karnet, który mogłeś dokupić za tysiąc fałdolców, na przykład z kodem saykamstar. Wtedy otrzymywałeś na przykład jeszcze jednego skina, no i masę innych rzeczy. Tutaj macie specjalne koncepty, jak mogłoby to dokładnie wyglądać. Niektórzy spekulują, że w tym sezonie mogliśmy otrzymać taki mini karnet, no właśnie nie z jakiejś kolaboracji, na przykład niezwykły, ale właśnie na Halloween Fortnite'a. Wtedy mógłby się tam znaleźć na przykład jakiś halloweenowy skin, a do tego masę fajnych rzeczy. Niektóre koncepty przedstawiają nawet, że moglibyśmy zdobyć tam darmowe fałdolce, że na przykład w dwóch, trzech levelach mielibyśmy jakieś specjalne fałdolczyki w ilości sto dwieście i mogliśmy sobie je odblokować. Oczywiście wszystkie rzeczy z tego mini karnetu bojowego robilibyście za pomocą zadań, które dawałyby wam specjalne punkty, a następnie zebranie wszystkich punktów miałbyś cały karnet. Jednak tego dowiemy się już niedługo i śledźcie kanał, subujcie, żeby tego nie przegapić, bo jak tylko event zacznie wchodzić do gry, przygotuję dla ciebie wszystkie informacje, co dokładnie trafi i jak to wszystko odebrać, ale powiedzmy sobie o kilofie Minty dwa zero, który oficjalnie zawitał do Fortnite'a i już gracze mogą go odbierać. Kilof, co ważne, jest dostępny tylko prawdopodobnie w październiku i jest on dołączany do jednego z zakupów w Fortnite, którego można właśnie sobie zrobić i wiele graczy próbuje to odebrać, ale czy jest to takie łatwe? Okazuje się, że właśnie promocja jest mega mocna, bo nie wiadomo, czy ten kilof kiedyś jeszcze trafi do gry. Przypomnę wam, jak to działało z Minty, że też za jakiś mini zakup w Fortnite, na przykład jakiś akcesoria, dostawaliście po prostu specjalny kodzik na Minty Extra, wtedy każdy gracz, który go użył, otrzymał kilof Minty, którym ja zawsze gram i potem już nigdy nie dało się go zdobyć. I tutaj mamy troszeczkę podobnie, tylko do zakupów jest dołączany troszkę inny kod i działa to w inny sposób. Jest to dokładnie taki czerwony kilof, który co prawda nie wygląda mega mocno, ale gracze liczą na to, że będzie on turbo, alto turbo rzadki, bo promocja jest naprawdę ograniczona, a z tego co obecnie wiadomo, kilofy można już odbierać i działają one w ten sposób, że musisz kupić kartę z V-dolcami. Jest on dołączany oficjalnie do zakupów kart z V-dolcami i jeśli ktoś nie wie, co to jest, są tak jakby paysafe karty, że masz tam specjalny kod na V-dolce, tylko tego w Polsce praktycznie nikt nie kupuje. Następnie taki kod używa się na specjalnej stronie Fortnite Redeem i ty otrzymujesz V-dolce w ilości, jakiej kupiłeś, czyli jeśli kupiłeś kartę na dwa tysiące osiemset V-dolców, to tyle otrzymasz, albo na tysiaka i wtedy V-dolce trafa, trafiają na twoje konto. No i w teorii kilof też powinien, ale jest tu jedna uwaga, dlatego że ten kilof no właśnie do końca nie jest tak łatwo zdobyć. Kody faktycznie są rozdawane przy tych specjalnych kartach, ale są one skierowane tylko do Japonii, więc jeśli taką kartę kupisz w Japonii i pewnie użyjesz ją na jakimś japońskim koncie, to faktycznie otrzymasz ten kilof i będziesz mógł się flexować, że masz najrzadszy kilof w Europie czy nawet w Polsce, bo u nas praktycznie nikt może go nie mieć, ale co ciekawe, gracze wymyślili już sposoby, jak ten kilof można otrzymać i podobno one działają. Jeden z leakerów napisał, że otrzymał już ten kilof, pomimo że nie mieszka w Japonii i udało mu się to zrobić, więc jak widzicie, jest to możliwe, szczególnie że promocja trwa dopiero dwa trzy dni i gracze już wymyślają masę sposobów. Ten ziomek stwierdził, że u niego zadziałało to, że kupił normalnie właśnie tą kartę z V-dolcami, gdzieś tam chyba od jakiegoś japońskiego gracza, bądź gdzieś tam w internecie i następnie użył ją na specjalnym koncie, a następnie napisał właśnie do Fortnite'a, żeby przenieśli mu konto z Japonii na nasz region i co ciekawe, podobno to zadziałało, nie wiem na ile to prawda, ale profil jest dosyć sprawdzony i faktycznie może to działać. Prawdopodobnie u nas niektórzy będą te kilofy mieli, bo właśnie różnymi trikami da się na sto procent to obejść, ale czy warto to robić, to już pozostawiam wam. Jedynie jeśli ktoś chce to zdobyć, tak jak mówię, wystarczy kupić kartę z V-dolcami, prawdopodobnie gdzieś tam z obszaru Japonii, nie wiadomo czy to online czy w zwykłym sklepie, następnie aktywować ją na stronie Fortnite Redeem i następnie Fortnite da Ci właśnie ten kilof na konto. Tylko jedynie, tak jak mówię, największą przeszkodą jest to, że event jest skierowany no w sumie do Japonii, ale przypomnę wam, że tak samo było z Mintiexami, gdzie oficjalnie nie dało się w sumie nigdzie kupić właśnie specjalnych rzeczy na Mintixa w Polsce i akcesoria również u nas nie dawały tych kodów, a jak wiecie, gracze czy ja na przykład faktycznie te Minty X mamy i tutaj będzie pewnie podobnie, że kto się postara, to i tak ten kilof będzie miał. Ale to nie koniec eventów, bo już zaraz możesz odebrać darmowego skina, który będzie turbo mega fajny i rzadki, wraz z gwarantowaną nagrodą dla każdego gracza. Co musisz zrobić? Oczywiście chodzi o event F N C S. Jeśli nie masz z kim grać, potrzebujesz na pewno duo i musisz wziąć udział w evencie, który będzie dokładnie w październiku. Jest to F N C S Community Cup. Jeśli nie masz z kim grać, pisz swój nick w komentarzach albo wbij na mego Discorda na kanał Szukam Graczy i tam znajdź kogoś do gry. W skrócie ja to w ten sposób, że jest to taki turniej kończący dokładnie, no w sumie ten sezon competitive, więc co oznacza? Musisz zagrać turniej, który odbędzie się w październiku duo. Następnie za wbicie odpowiedniej ilości punktów otrzymujesz gwarantowanego skina wraz z całym zestawem. Jest to skin F N C S, który będzie turbo rzadki. W ten zestaw oczywiście wchodzi skin, malowanie, kilofy, plecak i pewnie jakieś dodatkowe rzeczy jak ekrany wczytywania czy coś z tego typu. Wtedy, jeśli zajdziesz odpowiednie miejsce, to od razu wszystko trafia na twoje konto i masz kilka dni, żeby się tym flexować, dlatego że ten skin będzie dopiero później w sklepie. Następnie każda osoba również, która wbije osiem punktów na tym turnieju, otrzymuje gwarantowany prezent dla każdego gracza, czyli jeśli na przykład zajmiesz osiem punktów, jesteś turbo bambikiem i tak otrzymujesz prezent, więc warto wziąć sobie w tym udział, bo osiem punktów jest to zagranie tylko jednej gry i wtedy już masz prezencik, który będzie faktycznie jakąś tam pamiątką. I co najważniejsze, skina też da się kupić z kodem saykamstar, będzie on dokładnie na zakończenie F N C S-ów w Kopenhadze i wtedy tego skina możesz sobie kupić. Skin będzie kosztował osiemset V-dolców i oczywiście zawierał cały pakiet. Skin jest mega podobny na przykład do Aury F N C S i jest ona właśnie w motywie takiego troszkę nowego skina, może właśnie takiej blondynki, którą mamy też w Fortnite i przebraną całą na niebiesko z niebieskim kolorem, bo to są właśnie obecne no motywy tego F N C S. I skin będzie tylko w sklepie przez kilka dni i już później nigdy się on tam nie pojawi i nie da się go w żaden sposób zdobyć, więc jeśli chcesz mieć coś turbo O G, to kup sobie ten skin, bo jest to taki a la World Cup dwa zero, czyli taki mniejszy World Cup, więc ten skin na bank będzie mega rzadki, przynajmniej za jakiś czas. I często pytacie mnie, Kamstar, a jak zdobyć ten darmowy skin dla każdego gracza wraz z całym pakietem? Jest strona na Refer a Friend, którą podawałem w poprzednich materiałach albo pod tym materiałem. Wbijasz sobie na specjalną stronę, zapraszasz swojego znajomego, robisz z nim pięć zadań i za każde zadanie otrzymujesz jeden darmowy przedmiot, dokładnie prezencik, jest to kilof, jakieś tam malowanie, jakieś tam plecaki, no i oczywiście skin. Jeśli wykonasz pięć zadań, otrzymujesz darmowego skina wraz z całym pakietem i możesz cieszyć się nowym skinem grzybiarza. Jeśli nie wiesz, jak szybko wbić levele, skorzystaj z moich map, które na przykład masz pod tym filmem w komentarzach albo w opisie i zostaw postać up. W evencie może wziąć udział każdy, jest on zupełnie darmowy i co najważniejsze, jest on turbo prosty, bo najcięższe zadanie to wbić pięćdziesiąt leveli, a inne zadania to na przykład grać sześćdziesiąt minut ze znajomym, zrobić kille na zwykłych gierkach, czy na przykład po prostu zaprosić znajomego do eventu, także bierzcie udział i sprawdźcie koniecznie poprzednie filmy, pamiętaj, łapka w górę, kod SAYKAMSTAR w sklepie i wbijaj na live'y na YouTube i Twitchu. Trzymajcie się, cześć!